Odezwie się do Ciebie, czy się nie odezwie? O co chodzi tutaj? Dwójka kielichów, ósemka kielichów, cesarz, królowa monet. No co Ci mam powiedzieć? No on czuje tą więź między Wami. Tęskni za Tobą. Myśli o tej relacji cały czas. To nie jest zamknięty rozdział, tylko że tak naprawdę on twierdzi, że musiał odejść, ona, by zrozumieć, czego tak naprawdę chce. Po prostu odsunął się emocjonalnie. Nie pokazuje emocji. Woli milczeć, trzymać się jakichś tam swoich zasad, udawać, że nic się nie dzieje. I tutaj mamy ewidentnie ego, wewnętrzny mur. Choć tak naprawdę pod spodem jest bardzo dużo napięcia, bardzo dużo emocji, tylko się chroni, po prostu. Wolał się odsunąć, czy wolała się odsunąć, żeby nie pokazać tego, co czuje. A ty bądź sobą. Spokojna, spokojny, konkretny, swojej wartości nie ścigaj, nie pytaj i też nie inicjuj. Ty masz przyciągać energią dojrzałości i stabilności, a nie gonitwą, bieganiem i błaganiem. Ty masz być w pełni swojej mocy, dokładnie. Ty masz pokazać dojrzałość tutaj, skupić się na swojej stabilizacji, na swojej pracy, na tym, co ci daje bezpieczeństwo, bo ewidentnie tutaj to, co się dzieje między wami, musi się przetransformować. Coś tutaj musi umrzeć, jakiś stary schemat, który tutaj między wami działał. Coś, co nie funkcjonowało, to musi umrzeć i zrobić miejsce na nowe. W momencie, jak pewne rzeczy zostaną zamknięte, przetransformowane, zrozumiane, jest tutaj szansa na to, że się odezwie, jak ogarnie pewne sprawy u siebie. Będą wiadomości, będzie badanie gruntu, czy dalej coś czujesz, czy ma dalej szansę. Będą takie gesty właśnie podbijania do ciebie, jakieś romantyczne es em esy, zaproszenie na randkę. Coś tutaj się kroi. Tylko najpierw musi ogarnąć, dokładnie. Najpierw musi zrozumieć, co czuje, bo na razie to bardzo mocno siedzi w umyśle, nie dopuszcza serca mm, do głosu. I dopóki będzie w głowie, to nie spełni tych marzeń. W momencie, jak dopuści to swoje serce do siebie i posłucha swojego serca, to zrozumie, co daje tak naprawdę tej osobie spełnienie, że wasza relacja naprawdę ma bardzo duży potencjał na to, żeby było między wami cudownie, żeby były emocje, żeby była radość, miłość, pełne spełnienie. Tylko musi pewne rzeczy przetransformować i dopuścić do głosu serca, a nie tylko rozumem, nie tylko twardymi zasadami. Ego musi tutaj schować ewidentnie do kieszeni, bo inaczej nic z tego nie będzie.